Hej, siemanko widzowie, ja tutaj nagrywam teraz na aktualnie na płaskim terenie z moją koleżanką.
Hej, ja też tak jestem.
Dobra.
Tylko się zmieniam.
Tutaj nic już nie robimy, dobra. My po prostu aktualnie będziemy sobie sprawdzać różne mity z różnymi komendami. Ona się tam zmienia sobie bez broni, tak? Hello, hehehe. Okej, tam mamy szlam. Zniknął. What?
Du, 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 du.
Okej, dobra. Pokażę na początek, jak zbudować na przykład y, jakiś tam fajny...
Czekaj, nie, to jest skin. Ej, czemu mi nie idzie?
Y, bo niektórzy mają problem ze zbudowaniem generatora kobla.
Halo.
To pokażemy kilka sposobów.
Hello.
Więc po prostu przyda nam się mm, traptorek, schode, schodek, ym, wiaderko z lawą i wiaderko z wodą. Oto najprostszy sposób jest wykopać tak. O tutaj taką dziurę, tutaj tak podwójną. No i tutaj tak na lawę. Tutaj lejemy lawę, tutaj wlewamy wodę. No i mamy takie jakby generator kobla. Po, po prostu. A drugi sposób mamy tak, że sobie po prostu stawiamy schodek.
Dobra. Jestem, dobra.
O, w ten sposób. I zamykamy tutaj wszystko ze wszystkich stron.
Jestem.
Tak postawiamy. Odsuń się. Co się stało? Okej, dobra.
Poczekaj.
Super, może tu stawiamy tak schodek, hop, hop, hop. I jakby mamy postawione to w ten sposób. Tak zamykamy sobie traptorki. Tutaj sobie wlewamy wodę.
Ej, a czemu nie ma żadnej peleryny?
To tutaj sobie pożytecznie działało.
Nie.
I działa!
Nie zapali się!
Tego się nie spodziewałam, że to zadziała. Halo. <gasps> Ups. Nie, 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 nie.
Nie się wszędzie.
Okej, dobra. Wszystko jakby się skończyło bardzo dobrze. Bardzo dobrze się wszystko skończyło, więc nie musicie bać.
Dobra, jestem.
Tutaj zrobiliśmy trochę delikatny syf, więc lol.
Ui.
Mm, ale dobra, mamy tutaj jakby taki generator kobla po prostu. Odejdź stąd. Patrzcie, widzicie, tak nam się by zamieniło. A jak damy sobie na przykład, tutaj sobie damy w ten sposób schodek i dajemy sobie tak, no to normalnie nam się ten generator kobla jakby robi, tak?
Schody.
Okej, chodź, przechodźmy dalej.
To czemu mi się to tak...
A, te, a, te, a teraz sprawdzimy na Creative, bo mam włączone komendy, czy można skillować kogoś na Creative.
Czemu ja tutaj przestaję chodzić Wendy!
Piszemy. Mm, czekajcie, przesunę tutaj jakby to do pisania.
Ej, patrz, jest dom na komendę.
Ukośnik. No to dawaj.
No to zaraz go powinien...
Mm, kill.
Zaraz sobie przypomnę, jak go zrobić.
I teraz piszemy ym, y, na przykład y, małpa, y, małpa y, i, y, i E.
Małpa. Alexi Killer. No szybko sobie. Czemu No poczekaj, no.
Ups, okej. I piszemy E. No i teraz powinno nam się wszystko skillować. O nie, czekaj, skasowało się.
Wiem komendy wpisujemy.
A musimy jeszcze raz napisać, tak. Y, Ukośnik, kill, ym, małpa y, i wszystkie obiekty, czyli E, E i kwadrat. E i to. I patrzcie, slamy tam zginęły w tym momencie. Tutaj też, widzicie? To tak fajnie działa, ok.
No bo to nie działa, jeju.
A teraz my się oddalimy. Sobie po, po, po prostu. Po prostu się oddalimy. Mm. I pożytecznie. Yy, pożytecznie. Yy, na przykład coś, zlag, coś, coś się teraz lagnie, wiedziałam. Ok, po, poczeka, poczekajcie. Poczekajcie, więc yy, muszę zak- zakryć w tym momencie ekran, yy, bo po prostu będziecie jakby widzieć moje imię, bo mam ustawione, a gramy na konsoli. Mm. Teraz też tego nie możecie widzieć, ale za chwilę, bo będzie odpalony jakby mój internet i żebyście się jakby nie mogli połączyć. I mamy też y, adres I P, więc y, nie możecie widzieć, ale y, y, tylko sprawdzimy połączenie internetowe, no i po prostu y, będzie ok. Dobra, mamy sukcesy, więc jakby możemy wejść na Minecrafta znowu. Ok, i mamy jakby emotki. Co prawda nogi mnie bolą od trzymania, ale dobra, y, pokażemy, jak zbudować jakby taki fajny dom. Y, to będzie naprawdę bardzo fajny domek, y, naprawdę bardzo fajny pomysł. Tutaj zrobimy sobie dziurę, żeby wywalić te rzeczy, które nam nie są na razie potrzebne. Y, I po prostu do zbudowania tego domku to nam się przydadzą najpierw takie jakby surowce, takie jak y, po prostu C, nie pisz, y, cegła,
Kura.
y, cegła i przestań.
Dobra.
Cegła i po prostu, bo wyjdzie wszystkich z serwera, bo się mogę wywalić.
A. No. Nie.
Um, Okej. No i na początek nie możesz, uspokój, uspokój się.
A mogę mieć tego konia? Czemu? Ale czemu?
Okej. I bierzemy sobie tak, e, najpierw pokażę wam, jak będzie to wyglądać i jak mamy postawić bloki. E, bierzemy sobie pożytecznie czerwony i biały. Tak jak się to jakby pokazuje. I dlatego mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście.
Cześć, mój przyjacielu. Mam nowych przyjaciół. Masz tu przyjaciela jeszcze jednego i ty też masz przyjaciela.
Później mamy tutaj um, jeden, licząc od kolejnego, bo tutaj mamy tak jedenaście, czyli dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Tu jest dwanaście i od tego kolejnego czerwonego jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
No, aksolotl? Zrobiłam nam nowych przyjaciół.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szlam nam tutaj chodzi. Ten domek będzie aktualnie trochę mały, ale będzie naprawdę bardzo fajny. Tutaj mam tak sześć, dwa, cztery, dwa, cztery, sześć, nie licząc tego. I teraz, nie licząc tego, to raz, dwa, trzy. No i później tutaj już dokończamy w ten sposób. Po prostu sobie już tam możecie tutaj dokończyć jakby budowę tak w ten sposób, żeby to po prostu się po, po, połączyło bardzo fajnie. O tak. Wiem, że to wygląda bardzo mało, ale jest napra- naprawdę bardzo fajne. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj dokładamy jedno i tutaj będą drzwi, takie fajne podwójne i będzie to bardzo fajnie wyglądać. Um, teraz dajemy tak jakby dokończamy drzwi w ten sposób. Um, I to wygląda jakby tak. No to później po prostu tak sobie budujemy yy, w ten sposób. Ups. Ok, tutaj trzeba zniszczyć. I po prostu budujemy po tych liniach, żeby było fajnie. Tutaj to później się usunie. I w ten sposób można sobie fajny domek zbudować. Będzie w nim piętro jakby coś i będzie to naprawdę bardzo fajny efekt to da. I dajemy okna tak najbardziej symetrycznie, żeby to po prostu fajnie nam wyszło. I tutaj jak to sobie tak połączymy, to okna wychodzą w ten sposób. Pojedyncze. Można sobie też powie- zrobić większe wymiary, wymiary, ale ja podałam tak jakby no pas, pasuje w ten sposób. Więc tak naprawdę to będzie bardzo fajnie wyglądać. No i po prostu jest to bardzo fajny sposób. Raz, dwa. Raz, dwa. I raz, dwa. Nawet nam tutaj po tej stronie idealnie wyszło. Ok, no i tak to wygląda po prostu z góry, ale później będzie wyglądać lepiej, jakby ktoś pytał. Dobra, weźmy sobie takie deski, bo takie deski najbardziej moim zdaniem tylko pasują, mogą być jakiekolwiek inne. E, to zależy już od waszego gustu, jak wam się będzie podobać, ale mi się podobają takie, więc dajemy takie.
Później Wam jeszcze pokażę, jak to bardzo fajnie umeblować. Ym, ale pamiętajcie, żeby kliknąć subskrypcję i dzwoneczek na tym kanale, e, bo y, lecimy po dwadzieścia subskrypcji.
Bo tak.
Mm. E, I po, po Gacha, Gacha Club to jeszcze będę nagrywać, ale aktualnie nagrywam Minecrafta. Ym, y, po prostu, bo y, no bo po prostu tak będzie fajnie, jakby wam wyjdzie.
Bo tak.
Mm, możecie też, jeśli komentarze nie będą wyłączone, bo czasami jakby są wyłączone. Czemu ten szlam tutaj wszedł? Idź sobie. Okej.
To był mały szlam, mogłeś go zostawić.
Mm. Mm, mm, I po prostu y, teraz pogubiłaś się, co ja mówić teraz. Mm. Y, y, dobra, po prostu y, no. Y, może, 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 jak już mówiłam, możecie sobie sami umeblować ten domek, ale ja daję po prostu takie jakby najlepsze propozycje. Mm, postaram się stworzyć nowy kanał, żeby mieć osobny. Na jednym będę klikała live, a na drugim będę po prostu nagrywać Minecrafta, ale na razie to mam po prostu niemożliwe w tym momencie. Ale jeszcze się wszystko zmieni i mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Mm. Tutaj jeszcze do, musimy sobie dobudować. Um, jakby kolejne piętro to są jakby co do góry cztery bloki. Piętro będzie jakby na trzy, ale tutaj na tym czwartym będzie podłoga na piętro. Yy, no.
Jak mój dom.
Więc będzie fajnie. Mm. Yy, pomysł na odcinek, jak, jak już chyba mówiłam, nie wiem czy mówiłam. Możecie po prostu pisać w komentarzach yy, pod tym filmem, jeśli oczywiście nie będą wyłączone, bo jak będą wyłączone, to wiem, że to po prostu nie będzie możliwe.
Mówiłaś.
Um, ale jakoś po prostu damy radę. Jak ktoś coś, to nie pytajcie, czemu cały czas mówię po prostu, po prostu, bo ja jakby sama nawet nie wiem, czemu mówię po <laughs> prostu, więc iks de. Um, no i po... no.
Czemu daj się jakoś obrazku?
Okej, no i w ten sposób budujemy sobie schody.
Ale też mi się nie podoba.
Nie musicie, nie musicie robić w taki sposób, jak ja zrobiłam, że po, po prostu po, po prostu po dwóch stronach, ale możecie. Tutaj będziemy mieć bar, balkon, a tutaj będzie pokój. Więc na, mam nadzieję, że to że będzie to na pewno fajnie wyglądać. Yy, no i nie pytajcie, czemu to są takie hałasy w tle. Po prostu, po prostu jakby mamy remont taki mały, ale to nieistotne.
Ej. A dobra.
Okej. Mm.
Pięknie już to
Jak już zbudowaliśmy taki domek, to tutaj tylko sobie to dopełniamy.
Ym, jak coś, to nie musicie tego domku brać z cegieł, ale bo, bo, po, znowu powiem po prostu. Ale ja mm, lubię jakby cegły, bo moim zdaniem one ma mega, mega fajnie wygląda, wyglądają. I ja sobie po, po prostu wolę budować z cegieł. Mm. Mm. Ten dom będzie wyglądać trochę tak śmiesznie, ale to jest naprawdę bardzo fajny pomysł. Yy, więc no, możecie sobie budować. Z cegieł czy nie, i tak będzie fajnie bardzo wyglądać. Yy, więc no. Yy. Okej, tak sobie po prostu buduję. Czemu ja cały czas mówię po prostu? Czemu? Czemu? Siebie czasami często, często siebie nie rozumiem. Więc no proszę się nie czepiać. Okej. Mm, mm. To jest jakby pierwszy odcinek, kiedy nagrywam z głosem. Yy, jak chcecie więcej takich odcinków, to tylko po, po, po prostu piszcie w komentarzu. Wyjdzie nam to w taki sposób. Możecie sobie go zbudować większe. Tylko żeby wymiary, jak tutaj na przykład mamy parzyście, no to żeby po prostu było parzyście, może być na przykład dwadzieścia, czy tam czternaście, czy tam coś innego, cokolwiek. Mm, więc no, okej. Daszek sobie możemy zbudować z tego, bo to też będzie całkiem fajnie wyglądać. Mm. Bo daszki naprawdę w ten sposób bardzo fajnie wyglądają. I no, dobra. Mm. Tak, w ten sposób. Mm. E, dzisiaj jeszcze jak publikuję filmik, no to y, jeszcze wy już będziecie go widzieć opublikowanego, ale ja y, jakby jak go opublikuję, to po prostu nie wiem, czemu ja mówię po prostu cały czas, nie wiem, nie mam pojęcia. Mm, no to jeszcze postaram się dzisiaj wrzucić filmik z Gacha Life, ale to też trzeba, trzeba dużo robić screenów, więc będzie dzisiaj albo jutro. Co prawda jutro jest niedziela, co nie? Więc to nie, nie wyjdzie tak do końca fajnie. Znaczy nie, że jest jakiś problem, ale no coś mi tutaj nie... A nie, dobra, jest okej, jest okej, dobra. Um, a jak coś to my gramy na, to my gramy na PlayStation. Um, ale nagrywam tylko mój ekran, bo miałem przedzielony, więc po prostu nagrywam yy, z moją siostrą. Powiedziałam w samym początku, po prostu <laughs> powiedziałam w samym początku, że z koleżanką, ale no, nieważne. Mm.
Y, dzisiaj jak wrzucę odcinek z G H Live, to nie wiem, czy on wam się spodoba, czy nie, ale on y, raczej wyjdzie bardzo, raczej bar-, wyjdzie bardzo fajnie. Y, no, no i jak skończymy ten domek, to się z wami pożegnam, bo muszę zacząć robić screeny do Gacha Club. Postacie mam już stworzone.
A jak coś też robię teraz swój dom.
E, więc jeszcze szybko umontujemy ten domek, by wam pokazać, jak to ma mniej więcej wyglądać. Że sobie możecie wybrać po swojemu, ale to już mniejsza z tym.
Czekaj, nie.
Okej, e, więc szybko to kończę, bo te screeny naprawdę trzeba bardzo dużo pracy, żeby odcinek był co najmniej minutowy, trzeba zrobić ponad sto screenów, e, co bardzo dużo wychodzi, a to trzeba postacie jakby przekładać, dawać im inne pozycje, e, i tak dalej, więc to jest naprawdę bardzo trudne. Nie że trudne, tylko po prostu ciężko się to tak robi, e, e, więc dlatego dawno nie nagrywałam odcinku, bo po prostu staram się stworzyć jak najlepsze postacie, żeby po prostu mm, jak najlepszy ten odcinek wyszedł.
To muszę sobie zabrać.
Mm.
Dobra. Raz jeszcze muszę zabrać. O, pięknie. Halo. Czemu ja dalej widzę, że to jest nierówne? O, już jest pięknie.
Więc tak sobie po prostu dajemy schodki w taki sposób.
Um, potrzebujemy teraz to rusztowanie. Nie, nie rusztowanie.
Odbija nam się trochę od ekranu światło, bo, bo, bo nie, nie mam jak inaczej tego nagrywać.
Rusztowanie. Ej, ale ty będziesz... A ty... Ej, będziesz meb-, będziesz meblować ten dom?
No tak będę. Mm, Okej, dajemy sobie, w moim przypadku będą to czerwone szyby, bo one po prostu, po prostu one sobie pasują nam do tego, do tych cegieł.
Ej. Prosto. A tam jest twój dom, to jest mój dom. To się Egzoterka. E, ten.
Wy możecie sobie dać, jak będziecie mieć z innych surowców domek, to możecie sobie dać szyby, które będą wam pasować, bo to już jest wasz wybór.
Jakie ładne!
Bo to już jest po prostu wasz wybór. Mm, mm. W niektórych odcinkach też będę pokazać, jak robię takie bardzo fajne sztandary, mm, bo naprawdę ten, jak postać w skinie, lubię bardzo czarny i zielony. To są dwa z moich ulubionych kolorów, których jest cztery, ale to już nieważne. Pokażę, pokażę wam, jak zro-, zrobić kilka sztandarów, że w jednej wersji będzie czarny, zielony, później będzie jakiś inny znowu i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz musimy sobie wziąć wiaderko z lawą. Nie pytajcie po co, my tego domku dopalić nie będziemy, więc się nie przejmujcie i sobie szlamie. Mm. Zamykamy drzwi, żeby nam tam czasami nie weszły. Dobra, mm. Tutaj sobie pyk. Okej. I spalamy te rzeczy w lawie. Lawy sobie, lawy też możemy sobie spalić, albo nie. Dobra, tak, okej. Mm. Mm, odbija nam się od ekranu strasznie słońce, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Okej. No, mi się to cały czas przewraca.
Halo? Jak to się robiło?
To się
Więc jak najpoczątku, no jejku, nagrywam do kik, na kijku do selfie, więc jakby no, nie pytajcie.
Nie znam się na Minecrafcie.
Jak sobie kupię kamerę, jak będę sobie jakby kamerkę kupię,
O, cześć aksolotlu. Ma swoje zwierzaki. To są takie aksolotle.
jak sobie po prostu kupię jakby taki stojak, to będę nagrywać z tego stojaka, ale do tego na razie muszę po prostu nagrywać kijkiem do selfie, co jest bardzo trudne, bo cały czas się przewraca.
Jeden taki biały, a drugi brązowy kolor.
Po prostu już nie wiem, jak go trzymać.
Nie dam rady tego zrobić.
Sorry za turbulencję. Dobra.
Um, i takie ładne.
Teraz powinno być raczej wszystko w porządku, najlepszym.
Sztandary.
Okay. Mm.
Ojejku, czemu nie mogę to... No dobra, już trudno.
To weźmiemy sobie ozdóbki. Czyli tak, czerwone łóżeczko, czerwone świeczki, bookshelfy, to piece, mm, craftingi, craftingi, no i takie coś, bo no to jest ul aktualnie, ale to naprawdę bardzo fajnie się sprawdza w roli szafki.
O wow.
Takiej, kurczę, nie tą stroną. O, takiej fajnej szafeczce się sprawdza to bardzo fajnie. Mm. Ok, więc tutaj pod schodkami sobie, robi, sobie robimy jakby takie wiszące szafki z beczek.
Ej, ładnie to wygląda, mniej więcej. Wow. Nie można wejść, tylko trzeba wejść.
Później możecie sobie to umeblować, jak wam się tylko to podoba.
Masz aksolotlu, wejdź. Aksolotel, jesteś magiczny. No, ale dobra, właź znowu znowu.
Mm. Teraz sobie tak weźmiemy jeszcze sobie weźmiemy e, takie coś, bo to bardzo fajnie nam wyjdzie, o, w ten sposób.
Nie, dobra, możesz wejść. Masz, no właź tutaj. Właź, no nie mogę cię puścić samego.
Tutaj przy piecykach.
Idź tam.
Um, tutaj sobie um, możecie umyć sami.
No dobra, nie chcesz go to zobaczyć.
W moim przypadku tutaj sobie postawię świeczki. O, dobra. Czemu nie mogę więcej? O, mogę, dobra. Ym, później sobie je możecie zapalić. Ja na razie ich palić nie będę. Okej. Okay. Tutaj sobie dam jakby takie biblioteczki. Biblioteczki. Yy, I szafki. Bo to nam naprawdę daje taki bardzo fajny klimat. Mm. Bo niektóre rzeczy jakby się sprawdzają tak właśnie w roli tych szafeczek. Bardzo fajnie. Teraz idziemy, o przepraszam, najmocniej. Bo po prostu bardzo ciężko mi się to trzyma. Dobra, weszliśmy na górę. To tutaj sobie tak stawiamy łóżeczko. Szafeczki. Co prawda to tak strasznie przy łóżku.
Przyjdziesz obejrzeć mój dom? Ładnie.
No przyjdę, ale będę musi się pospieszyć trochę, bo mam bardzo mało czasu. Szafki, szafki i jeszcze raz szafki.
Oh no.
Okej. Dobra. Też sobie możecie później postawić drzwi, ale to tutaj dla mnie nie jest jakby konieczne. No i taki balkon. Dobra, idziemy teraz spalić rzeczy. Wrzucamy je sobie tutaj. Bo domek jakby już jest gotowy, więc jest ok. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No i teraz jeszcze tylko tutaj lecimy obejrzeć domek tutaj naszej siostry.
Ale więc wygląda mój dom.
Czemu to jest absolutnie tutaj? Czemu? O, fajny.
O, to są moje zwierzaki tutaj.
Fajny klimat. Ale fajny, po-, da bardzo fajny pomysł na łóżko.
Właśnie tu.
Więc
To jest moje łóżeczko.
no naprawdę bardzo fajnie tutaj u niej, u niej wygląda.
Tutaj jest mój staw. Tutaj jest pokój moich zwierzaków.
Bardzo fajnie tutaj wyszło.
Tutaj jest kwiatki, taki mały, skromny domek z ładnego klimatu.
Więc my już się idziemy tutaj pożegnać. Pa, pa. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwonku. Ja się z wami żegnam. Cześć.
Pa.